Witajcie kochani, kopę lat, jakby to powiedzieć, ale jesteśmy z powrotem, kanał działa, lecimy dalej. Była to krótka, no może nie taka krótka przerwa. Czasem trzeba złapać troszeczkę oddechu, zrobić sobie przerwę. Wiecie dobrze, że był wyjazd do UK, który no, już trochę czasu temu był, ale często zdarza się tak, że człowiek złapie jakąś taką zawieszkę i takie trochę lenistwo. Potem się też nawarstwiło trochę spraw i zdrowotnych, i też służbowych, zawodowych, tak więc czasami trzeba zrobić przerwę, odetchnąć i wracamy. Słuchajcie, między innymi widzicie tutaj wiele nowych rzeczy, które niedługo będą na kanale. Takie jak na przykład tutaj PlayStation Classic. Tutaj coś od Nintendo, zobaczycie. Też albumik Art of Street Fighter, bardzo fajna sprawa. No i oczywiście mój wysłużony dwudziestokilkuletni CRT Philipsa, który przytargałem i on tutaj będzie. Będziemy sobie ogrywać na CRT-ku jakieś fajne gierki na Saturna i na inne konsole, które będziemy podłączać do tego zestawiku. Co by tu jeszcze powiedzieć? Słuchajcie, no czym byłem zajęty? No byłem zajęty oczywiście też bardzo wielkim projektem, który też sam promowałem, już Wam pokazuję, a mianowicie tym pięknym projektem, czyli Dreamcast Extreme, już niedługo, tak więc spodziewajcie się bardzo fajnego wydania z różnymi okładkami. I co? <clears throat> Lecimy. Słuchajcie, pomyślałem sobie, że nie będę przedłużał, ponieważ materiał, który edytuję z wyjazdu do chłopaków z Press Fire to Continue, mojej podróży z Emilem, no chcę go jakoś wyedytować. Wiecie dobrze, że czasem zajmuje mi to więcej czasu. Chcę, żeby to było fajnie zrobione, ale tak, żeby nie zamulać na kanale, postanowiłem, że nagram dla Was filmik, podyskutujemy sobie na taki fajny temat. Tak więc zaraz się o tym dowiecie. Pijemy kawkę. Espresso z Nowego Ekspresu, po prostu Jura, genialne. Tip top, super. Lecimy. No dobra, kochani, jestem z powrotem, tak więc lecimy. O czym chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać? Jest to temat, który chodzi mi już po głowie już od dłuższego czasu i powiem Wam, że jakby wydarzenia ostatnich miesięcy jakby utwierdziły mnie w tej tezie, tak?
Jest to taki temat odnośnie społeczności nas graczy, tak? Jeśli słyszymy słowo społeczność graczy, no to w dzisiejszych czasach możemy sobie pomyśleć o, czyli walki niebieskich z zielonymi, Nintendo oczywiście stojące z boku, prawda? Posiadacze Nintendo. Ale ja pomyślałem o tym takim, w tym sensie takim bardziej pozytywnym, czyli że społeczność graczy, która nas otacza, czyli jak nasi przyjaciele, gracze, nasi znajomi, którzy, no co by tu nie mówić, są też jakby dla nas źródłami inspiracji, tak? Wszyscy moi znajomi, moi przyjaciele, czy to na przykład z kanału Pressfire, Marecki i Honda, czy też Leniwy, czy cała reszta ludzi, których poznałem nie tak dawno, tak? Oczywiście wiadomo, też Tomek, Bartek, Maciek, prawda? Tak więc no, to są wszystko osoby, które zawsze nam dają jakby, każdy z naszych znajomych, który gra, to jest jakby ktoś, kto nas może zainspirować, bo jakiś czas temu na przykład Maciek mówił mi o takiej grze Sea of Stars, to jest taki RPG z zeszłego roku, który powstał dzięki zrzutce na Kickstarterze. I tak mówię, okej, dobra, jeśli Maciek o tym mówi, to trzeba to mieć na uwadze. I potem mój przyjaciel Emil, z którym byłem właśnie w UK na retrogiełdzie i na automatach wraz z Mareckim i Hondą, też mówi: Marcin, musisz zagrać w Sea of Stars. No i powiem wam tak, odpaliłem ten tytuł i od razu mnie pochłonął. To było coś takiego, że wiecie, jak klimaty jak w PSX-ie, jak w czasach Dreamcasta, PS2, prawda? Czyli mieliśmy jakąś grę, która łapie nas za gardło, wciąga i trzyma po prostu i musimy ją skończyć, tak? I w tym wypadku tak samo jest. Mam już na liczniku około 35 godzin, więc już jestem prawie przy końcówce i powiem wam, że urzekła mnie ta gra, zarówno pod względem muzycznym, graficznym, level designu i też jeśli chodzi o historię, naprawdę super sprawa. I to jest właśnie taki jeden z wielu przykładów źródeł inspiracji, tak? I zobaczcie, nawiązując w tym momencie do jednego z moich materiałów, jednego z pierwszych na kanale, który mieliście przyjemność obejrzeć, odnośnie kryzysu gracza. Zobaczcie, jak w taki sposób, jak to, że ludzie, którymi się otaczamy, którzy też są graczami, jak to nam pomaga. Zobaczcie, jak dzięki temu, na przykład kiedy, załóżmy, ktoś ma kryzys i ma przesyt jakichś gier, prawda? To wtedy na przykład Społeczność graczy, nasi przyjaciele, znajomi mogą być dla nas inspiracją. Mogą nam wskazać jakiś ciekawy tytuł, którego my niekoniecznie byśmy, po który niekoniecznie byśmy sięgnęli. I na przykład to, że zacząłem grać w Sea of Stars, to było jakby wypadkowa też tego, że jakiś czas temu pomyślałem sobie, kurde, dawno nie grałem w jakieś RPG, tak? I mówię sobie, na półce stoi Tales of Arise. Zasadzałem się cały czas na ten Dragon Questa, tego Echoes of Elusive Age. Mam cały czas Final Fantasy VII Remake, ten Intergrade na PS5. I tak człowiek właśnie potrzebował takiego impulsu, tak? I zobaczcie, to jest właśnie coś takiego. Tak samo w Marecki z Hondą w kwestie takie, zawsze bardzo lubię u nich jakby te poszukiwanie tych nowinek technicznych, czy to na przykład Saru, ten cartridge do Saturna, prawda, czy też inne bardzo fajne rzeczy. Nawet z tych systemów, które mnie do końca nie interesują, na przykład, nie wiem, no, powiem szczerze, na przykład Jaguar dla mnie, no nie jest to jakiś system, który dla mnie to jest must have, tak? Może tam jest jedna bądź max dwie gry, które by mnie interesowały, ale no jeśli miałbym szczerze zapłacić, nie wiem, 2000 za ten system, no to tak trochę, no nie wiem, czy bym to jakby sobie w głowie usprawiedliwił, że później miałbym taki dysonans pozakupowy, no nie? Ale może za jakiś czas trafi się jakaś okazja, zobaczymy. Ale no to jest jakby taki przykład, tak? Ale z drugiej strony dzięki nim na przykład 3DO coraz bardziej zgłębiam i też dowiaduję się o różnych grach. Tak samo też zobaczcie jakieś spotkania, eventy, konwenty, czy tam jakieś zloty, tak? W zeszłym roku byłem też właśnie na zlocie chłopaków Pressfire i Kuba Słomka miał wtedy chyba tego, ojejku, jaka to była konsolka? Chyba FM Town Smarty. I też nawet, kurczę, człowiek poznaje zupełnie nowego pada, nowe konsole. Tak więc jest jakby społeczność graczy i te osoby, które my znamy, no to jest właśnie fajne, że jest ona jakby w kontekście jakby tych graczy retro, bo może troszeczkę można tak powiedzieć, tych graczy, no nie wiem, powyżej pewnego przedziału wiekowego, którzy no są dalecy od tego dzisiejszego sporu, tak, czy Sony, czy Nintendo, czy Microsoft, prawda? I dzięki temu jakby rozmawiamy na zupełnie innym poziomie, to już zupełnie inny ton dyskusji, I właśnie to mi się bardzo podoba i też jeśli ktokolwiek z Was oglądających ma jakieś na przykład, nie wiem, kryzysy, to wydaje mi się, że zawsze fajnie jest porozmawiać z innymi graczami, tak? Pamiętam kiedyś, jak ja miałem kryzysy, to kiedyś dawno temu właśnie chyba spotkaliśmy się z Bartkiem na piwo i to było coś takiego, że rozmawialiśmy i tak zobaczyłem, że on ma ten zapał taki i graliśmy sobie u niego akurat chyba właśnie to było, nie wiem, na PS4 bodajże. No i jakby to mi dało jakby ten taki, taką dodatkową moc, no nie, taki power, nie wiem, kurde, któryś tam poziom Saiyanina, no nie, <laughs> mocy growej, ale no można tak powiedzieć przenośnie, ale to też zawsze daje takie wsparcie. I jeszcze jedna rzecz, która jakby tak fajnie wyniknęła z mojej ostatniej podróży, właśnie też wspólnie z Emilem do Mareckiego i do Hondy, do UK, to było taki wspólny mianownik, jakim sobie rozmawialiśmy podczas jednej z powrotu chyba bodajże z automatów w samochodzie i tak właśnie mówiliśmy, że nie możemy dać komuś pozwolić, żeby nam mówił, że nie wiem, żebyśmy dali sobie wmówić, że na przykład jesteśmy za starzy na gry, albo że wyrośliśmy z gier. Nie, to po prostu jest kwestia tego, żeby znaleźć odpowiedni tytuł. I nie mówię o tym, żebyśmy, nie wiem, żebyście się zmuszali, tak? Tylko to jest po prostu kwestia tego, żeby czasami może odpocząć, a czasami po prostu może poszukać inspiracji, tak? Bo nie oszukujmy się, mamy teraz, jeśli zarabiamy pieniądze, kupujemy gry za ciężko zrobione pieniądze, no to jednak raz, że możemy sobie pozwolić na więcej gier niż w młodości, wtedy kiedy, no, nie wiem, przechodziło się jedną grę od dechy do dechy i nie było czegoś takiego, że no, mieliśmy po prostu do wyboru, do koloru, chociaż też premier w sumie było dużo, nie? No tak więc coś takiego właśnie daje nam ci inni gracze, ci nasi przyjaciele, inni gracze, dają nam właśnie możliwość tego, że raz, że wspierają nas poprzez to, że jakby przekazują taką pozytywną energię, prawda? Czyli, że oni dalej grają, czyli kurczę, no nie wiem, patrzymy właśnie na takiego jednego z naszych przyjaciół, znajomych, prawda? I widzimy, że nie wiem, dwójka dzieci, po 40 i on, kurde, ma czas, żeby zagrać, tak? Musi, owszem, musi sobie ten czas inaczej zorganizować, ale jakby widać tę pasję, prawda? I to jest fajne, bardzo mobilizujące i dużo daje według mnie.
I uważam, że my jako gracze powinniśmy właśnie w ten sposób się wspierać, bo jakby dzięki temu, że każdy z nas graczy jest inny, każdy z nas był ukształtowany przez inne gry. To też jest kolejny jakby taki przykład z ostatnich miesięcy właśnie. Każda moja dyskusja z moimi przyjaciółmi odnośnie gier to jest jakby poznawanie kogoś z innej perspektywy, tak? Jedni na przykład wyrośli tylko na bijatykach, inni na wyścigach, jeszcze inni na platformówkach, jeszcze inni na RPG-ach. I to zawsze jest właśnie... Każda rozmowa to jest taka fajna wartość dodana, która nas jakby nasze, można powiedzieć takie nasze experience gracza, nasze doświadczenie gracza przechodzimy na wyższy level, tak? Bo jakby poznając, tak jak normalnie człowiek poznaje świat, czyta, nie wiem, książki, opracowania naukowe, artykuły i tak dalej, i chłoniemy tę wiedzę. I tak samo jest z grami, tak? I dlatego właśnie otwartość na innych ludzi, otwartość na inne systemy jest według mnie podstawą. To jest jakby clue, żebyśmy my byli raz, że takim doświadczonym graczem, ale nie to, że doświadczonym w sensie, że to musi być skillowe i tak dalej, ale doświadczony w sensie takiej mądrości growej, czyli bycia kimś, kto jest ciekawy świata i na przykład nie zamyka się na nowe doświadczenia, bo no, gdybyśmy na przykład trzymali się tych konkretnych gatunków, to wiele gier na przykład nie zagralibyśmy, tak? Tak więc wydaje mi się, że pielęgnowanie znajomości z naszymi przyjaciółmi, z innymi graczami i czerpanie jakby od nich tych inspiracji to jest bardzo ważna rzecz i bardzo ważny czynnik w jakby takiej naszej drodze gracza, tak mi się wydaje. No cóż, chyba poruszyłem wszystkie jakby moje takie przemyślenia w tym aspekcie. Powiem Wam, że bardzo się cieszę, że wreszcie nagrałem ten materiał. Trochę się go obawiałem, bo to wiecie, dłuższa przerwa, człowiek myśli, czy dalej, czy dam radę, czy mi się uda i tak dalej, więc bardzo serdecznie dziękuję wszystkim, którzy pisali, pytali się. Jedziemy dalej.
Napijemy się kawki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dajcie znać w komentarzach, co myślicie o tych moich przemyśleniach. No i za jakiś czas będą kolejne materiały. Na pewno pierwszym materiałem, który będzie kolejny na kanale, to będzie materiał z wyjazdu do UK z Emilem. Pierwszy będzie z Retrogiełdy w Leeds, a druga część będzie z wizyty w salonie Arcade w Blackpool. Coś pięknego, mówię Wam, po prostu rewelacja. Wasze zdrówko. No tak więc słuchajcie, w kolejnych odcinkach na kanale zobaczymy sobie tę piękną książkę, ten artbook. To jest po prostu coś pięknego. Czekajcie, otworzymy na losowej stronie, więc wam tak na szybko pokażę. Dobra. Czekajcie, chciałem znaleźć...
A few moments later.
Nie no, o tutaj taki fajny artbooczek. Jakiś artwork. No jest tego masa, naprawdę, to jest 300 kilka, 300 stron ponad. Dalej będą unboxing PlayStation Classic, czegoś tam od Nintendo i masy sprzętu i gier, które przywiozłem z UK. I nie tylko, bo ostatnio byłem na Retrogiełdzie, warszawskiej Retrogiełdzie. Pozdrowienia dla wszystkich serdecznie, bo dwa tytuły wyhaczyłem. Jeden, a i powiem wam jeszcze jedną rzecz. Jeden kupiłem, a drugi wymieniłem, tak jak za starych dobrych czasów. Tak więc zapraszam Was serdecznie do komentarzy. Dajcie znać, co myślicie o temacie tego filmu i słuchajcie, fajnie, że jesteście. Dziękuję Wam za wszelkie wsparcie. Pamiętajcie, żeby zawsze, jeśli Wam się spodoba materiał, dajcie kciuka. Karmimy algorytm, który jest no naprawdę powiem Wam szczerze, to jest dla mnie jakaś jedna wielka sinusoida. Raz jest materiał, który, nie wiem, wywala nie wiadomo ile wyświetleń, a później mam materiał, w który włożę serce, masę energii w kwestiach technicznych, przejść i tak dalej. No, spędzę z materiałem masę czasu przy edycji i potem się okazuje, mam wrażenie, jakby, nie wiem, algorytm go blokował, bo, nie wiem, coś YouTube'owi nie pasuje. <clears throat> Więc dlatego bardzo Was proszę, zostawiajcie kciuka, to jest dla mnie zawsze informacja, że Wam materiał się podoba, no i też motywacja do kolejnych. Tak więc lecimy dalej, pamiętajcie, będą materiały, będą live'y, super, że jesteście, dzięki wielkie za wsparcie, pozdrawiam serdecznie, cześć, trzymajcie się, hej!